Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was serdecznie i już się nie mogę doczekać, żeby Wam opowiedzieć o tym, co wymyśliłam na ten dzisiejszy poranek, także słuchajcie do samego końca, mam nadzieję, że będzie ciekawie. Słuchajcie, dzisiaj o wbetonowaniu. Hmm. Pomyślcie sobie, może kiedyś mieliście okazję widzieć jakąś budowę, albo widzieliście, jak było coś wbetonowane, coś jest wbetonowane. Często pod różnego, różnego rodzaju budowlami w, właśnie wbetonowuje się kamień węgielny. Kamień, taki pierwszy kamień został wbetonowany, żeby był e, tak naprawdę takim świadkiem tego, że zaczęła się budowa na przykład. Wbetonowane mogą być różne rzeczy. Możemy wbetonować po prostu wszystko, co tylko chcemy, możemy wbetonować. I wiecie co? I tak sobie pomyślałam, że czasem, czasem, nie zawsze, ale czasem możemy doświadczyć w naszym życiu właśnie takiego wbetonowania. My możemy się czuć czasem tacy zabetonowani. Kiedy się to dzieje? Dzieje się to wtedy, kiedy sztywno trzymamy się swoich mądrości. Kiedy uważamy, że jesteśmy najmądrzejsi, wtedy, kiedy myślimy, że wszyscy inni się mylą, wtedy, kiedy wydaje nam się, że cały świat jest na przekór nam, a my, że jesteśmy najmądrzejsi, wtedy wydaje mi się, że możemy doświadczyć takiego wbetonowania. Jesteśmy zabetonowani w swoich myślach, w swoim myśleniu, w swoim zastanawianiu się nad życiem, nad światem, nad codziennością. Wiecie, nieraz doświadczam, i naprawdę nie wynika to z mojego wieku, bo spotkałam wielu ludzi, dużo młodszych ode mnie, którzy mają podobne podejście do mojego, a może nawet jeszcze lepsze podejście, myślę, że może nawet lepsze niż mam ja.
Często spotykam się, widząc się z Wami tak, w cztery oczy, widząc się z Wami na żywo, doświadczam tego, że zwracacie mi na przykład na coś uwagę. Mówicie, no nie do końca Pani Małgosiu tak jest, może jest to tak i tak. Albo proszę spojrzeć z tej perspektywy. To chyba tak mm, można rozpatrywać w różnych aspektach, nie tylko tak, jak Pani mówi. No i wiecie co? I czasem zmieniam swoje myślenie. Czasem mówię do siebie, kurczę, to ja przez tyle lat myślałam, że jest A, a się okazuje po tylu latach, że jednak to jest B. I, i trochę mam mętlik w, w głowie i trochę tak jakoś muszę się trochę poustawiać, poprzestawiać to swoje myślenie i właśnie wtedy doświadczam tego, że rujnuje się mój beton. Wiecie, że rozwalam ten beton, którym jestem zabetonowana. Bo ja już sobie wymyśliłam pewną teorię, przywarłam do pewnej teorii, przywarłam do pewnego myślenia i teraz, żeby zmienić to myślenie, to muszę trochę ten beton, którym się oblałam, którym oblałam tą myśl, muszę trochę porozwalać. No i właśnie przejść do innego trochę myślenia. Spotkałam wiele młodych ludzi, którzy są naprawdę bardzo otwarci na to, co im mówią koledzy, znajomi, osoby starsze i są w stanie być tak bardziej jak glina, jak plastelina, są bardzo plastyczni i bardzo dają się kształtować. Nie wiem, czy to też jest do końca dobre, dlatego że uważam, że jednak trzeba mieć jakiś beton w swoim życiu. Trzeba mieć jakąś taką twardą podstawę, jakiś taki twardy fundament. I trzeba mieć też swoje myślenie w tym wszystkim. Trzeba myśleć na swój sposób, dlatego ja Was często zachęcam do tego, żebyście pisali na przykład komentarze pod tymi porankami, żeby to, co ja myślę, żebyśmy mogli sobie zweryfikować nawzajem, żebyście Wy także się mogli nad pewnymi rzeczami pozastanawiać. Dzisiaj zachęcam Was do tego, żebyście się zastanowili nad tym zabetonowaniem w naszym życiu. Czy ono jest dobre, czy ono jest złe, czy doświadczacie go czasem. Tak jak ja już powiedziałam, moim zdaniem wydaje mi się, że czasem musimy, nie czasem, zawsze powinniśmy mieć fundament, który jest właśnie z betonu, który jest wylany, solidny fundament, Zabetonowany porządnie fundament i na tym fundamencie dopiero możemy być bardziej elastyczni, możemy być bardziej plastyczni. Natomiast jeżeli nie mamy tego betonu, choć trochę w swoim życiu, to tak naprawdę będziemy ulegać każdej chwili i każdy człowiek może nas zmienić i może nam coś podpowiedzieć, co do końca dobre może wcale nie być. Dlatego dziś zachęcam Cię, pomyśl o swoim zabetonowaniu. Czy jest ono dobre, czy złe, czy warto jest być zabetonowanym, ale czy też warto jest czasem z tego betonu zrezygnować. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin, pa, pa, pa.